No siemanko, co tam u Was? Witam wszystkich w kolejnym materiale. Słuchajcie, całkiem możliwe, że ta seria stanie się dosyć taką regularną serią na tym kanale. Mówię tutaj o wyrokach sądowych. Poprzedni odcinek cieszył się dosyć sporym zainteresowaniem, dosyć ochoczo go komentowaliście. Myślę, że takie informacje warto też tam gdzieś podawać do publicznej wiadomości i z czystej ciekawości. Dzisiaj kolejny wyrok, który pojawił się na stronie okręgu Toruń. Wyrok gościa, który w styczniu złowił 3 szczupaki, trzymał je w wiaderku <laughs> i został złapany. Zobaczmy, co mu za to grozi. Ja jeszcze raz tutaj powiem, że ja uważam, że to bardzo dobrze, że te wyroki są publikowane, bo tego chyba oczekiwaliśmy. Bardzo często jak się z różnymi ludźmi rozmawiało, to każdy zawsze mówił, że te wyroki powinny być publikowane, tak żeby każdy widział, żeby ten gość, co przewinił, żeby on się wstydził. No to mamy, no to się chyba powinniśmy cieszyć. Podejrzewam, że nie wszystkie, ale no część chociaż z nich jest gdzieś tam podawana do publicznej wiadomości, a my też możemy sobie zobaczyć, co za dane przewinienia grozi. I tak, no tutaj sąd, ja wam to odczytam, sobie to wydrukowałem, żeby mi było łatwiej. Odczytam wam, oczywiście dane tego gościa będę pomijał, bo to tutaj nie ma żadnego znaczenia, już nie będziemy się nad nim dodatkowo znęcać. I jakby sąd w Grudziądzu po rozpoznaniu na rozprawie w dniach 15 listopad 2024 i 10 grudzień 2024, czyli podejrzewam, że się odbyły dwie rozprawy, oskarża gościa o to, że w dniu 21 stycznia 2024 roku na Jeziorze Święte, gmina Łasin, powiat grudziądzki, dokonał połowu ryb w postaci 3 sztuk szczupaka o wadze 3,2 kg. Nie jest tutaj dodane, ale podejrzewam, że chodzi o łącznej wadze. W okresie ochronnym, a następnie ryby te posiadał w wiaderku. <laughs> Czym działał na szkodę okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Toruniu w kwocie 135 zł i 4 grosze. Ja już mówiłem to na wcześniejszym materiale, nie mam zielonego pojęcia, jak oni to przeliczają, no ale jakiś widocznie tam przelicznik tego jest. To jest czyn z artykułu i tutaj jest podstawa prawna ustawy o rybactwie śródlądowym z 85 roku zresztą. I orzeka sąd ten, że oskarżonego, imię, nazwisko, uznaje za winnego tego, że w dniu 21 stycznia 2024 roku w okolicy Jeziora Święte w gminie Łasin posiadał 3 sztuki szczupaka o wadze 3,2 kg i wartości 135 zł i 4 grosze, pochodzące z połowu w okresie ochronnym dla danego gatunku wbrew zakazowi wynikającego z artykułu, tutaj też podstawa prawna, czym działał na szkodę Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego z siedzibą w Toruniu. To jest występku z artykułu i tutaj znowu podstawa prawna.
Czyli gościa uznali za winnego. Nie mam zielonego pojęcia, czy on to łowił spod lodu, czy tradycyjnie, czy na żywca, czy jak, bo ja nie pamiętam, jaka wtedy była pogoda, czy mieliśmy lód, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Chociaż coś tam było, że w tym okresie trochę przymroziło, więc może to było spod lodu. No w każdym bądź razie, słuchajcie, gość złowił 3 szczupaki, już niezależnie czy spod lodu, czy tradycyjnie, i włożył je do wiaderka i trzymał je w tym wiaderku. No to po prostu jest, no nie da się bardziej wyłożyć na minę, nie? Mistrzostwo świata. To wiaderko jest po prostu, <laughs> no powiem wam szczerze, że jak to przeczytałem, no nieźle się uśmiałem, nie? No jak trzeba być, już nie powiem co, żeby po prostu tak perfidnie się na tą minę władować. Wymierza mu karę, tak, bo to kontynuuje ten pierwszy punkt, wymierza mu karę 100 stawek dziennych grzywny, przyjmując jedną stawkę za równoważną w kwocie 10 zł. 100 razy 10, czyli 1000 zł grzywny. Mam nadzieję, że dobrze to liczę, ponieważ matematyka nie była moim ulubionym przedmiotem w szkole, ale no mam nadzieję, że tak proste działanie z pamięci wykonałem szybko, sprawnie i co najważniejsze, zgodnie z tym jak tak. No 100 razy 10, czyli to jest 1000, czyli 1000 zł. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt. Na podstawie artykułu, podstawa prawna, orzeka wobec oskarżonego imię, nazwisko o podaniu wyroku do publicznej wiadomości poprzez umieszczenie go na okres jednego miesiąca na stronie internetowej Sądu Rejonowego w Grudziądzu oraz na stronie internetowej Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Toruniu. Czyli na jeden miesiąc ten wyrok wisi, właśnie ja sobie go wydrukowałem ze strony okręgowej. No tak jak mówię, no tego chyba wszyscy chcieliśmy, nie? Przynajmniej ci, którzy domagają się, żeby takie osoby gdzieś tam łapać. Myślę, że to jest, no ja bym się spalił ze wstydu, powiem wam szczerze, jakby coś takiego na mój temat wisiało. No wiem, że nie wszyscy tak reagują w ten sposób, niektórym to wisi i powiewa, no ale niemniej jednak jest to jakaś tam, myślę, też przestroga dla innych i jest to też jakaś informacja, że jednak takie trzy szczupaki trochę mogą kosztować, bo czytajmy dalej. Trzeci punkt, czyli mamy 1000 zł do publicznej wiadomości. Trzeci punkt. Na podstawie artykułu, podstawa prawna, orzeka wobec oskarżonego imię, nazwisko, nawiązkę w kwocie 675 zł 20 groszy na rzecz Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego z siedzibą w Toruniu. Czyli gość musi zapłacić 100 zł grzywny, wyrok do publicznej wiadomości i 675 zł i 20 groszy płaci do okręgu w ramach tej nawiązki. O, no to już trochę to zaczyna kosztować, nie? Już trochę te szczupaki zaczynają kosztować. Taniej myślę, że byłoby mu kupić w sklepie te szczupaki po prostu.
Punkt czwarty, no bo to jeszcze nie koniec. Punkt czwarty. Na podstawie artykułu, tutaj znowu mamy podstawę prawną, orzeka wobec oskarżonego imię, nazwisko, przekazanie do depozytu Sądu Rejonowego w Grudziądzu karty wędkarskiej, numer seria, tutaj też nie będziemy podawać, na okres 12 miesięcy, przy czym zwrot karty nastąpi po złożeniu przez oskarżonego ponownego egzaminu z wynikiem pozytywnym. Czyli gościowi zabierają kartę wędkarską na rok, ale żeby ją odzyskać, to musi ponownie zdać egzamin na tą kartę z wynikiem pozytywnym. No sam egzamin pewnie nie będzie wielkim problemem, bo u nas te egzaminy raczej nie są problematyczne, ale wiecie, rok nie ma karty, a później, żeby ją odzyskać, no znowu coś tam trzeba załatwiać, latać, załatwiać, zdawać i tak dalej, i tak dalej. Więc no jest to też, myślę, że takie dosyć upierdliwe w każdym bądź razie, nie? Punkt piąty, bo to jeszcze nie koniec. <clears throat> Na podstawie artykułu, podstawa prawna, zalicza okres zatrzymania oskarżonego, imię, nazwisko, w sprawie od 21 stycznia, godzina 12:50, do 22 stycznia 2024 roku, godzina 14, przyjmując, że jeden dzień rzeczywistego pozbawienia wolności jest równoważny dwóm stawkom dziennych grzywny. Czyli złapali gościa i zabrali go na dołek, na jeden dzień. No, niektórzy lubią siedzieć w zamknięciu, może on do nich należy. Niektórzy nawet znałem takich, co dla nich to był zaszczyt, że ich zamknięto. No w każdym bądź razie myślę, że wy, jak i ja, no nie chcielibyśmy siedzieć na dołku za trzy szczupaki. Nie? Trochę kurde siara, co? Czy nie? No ale w każdym bądź razie chodzi tutaj o to, że skoro pozbawili go wolności, no to jakby odejmują mu dwóm stawkom dziennym. Jedna stawka to jest 10 zł, czyli 20 zł mu od tej grzywny odejmują. Czyli 1000 zł minus 20, 980 zł ma do zapłaty grzywny. No i oczywiście no, był pozbawiony wolności, więc to też jest kara. I teraz następny punkt, bo to jeszcze nie koniec. Zasądza od oskarżonego imię, nazwisko na rzecz Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego z siedzibą w Toruniu kwotę 1311 zł tytułem zwrotu wydatków związanych z ustanowieniem pełnomocnika. No bo okręg, no z tego co rozumiem, miał pełnomocnika w postaci prawnika, który tą sprawę poprowadził. Ta kwota pewnie wynika z jakiegoś taryfikatora, bo prawnicy tam chyba mają jakieś taryfikatory, oni mogą się w ramach jakichś tam widełek poruszać za dane sprawy. No więc skoro gość oskarżony został uznany za winnego, to ma do okręgu te pieniądze wpłacić i za tego pełnomocnika, za tego prawnika zwrócić. Czyli spoko, nie? Dla okręgu spoko. No wydali na prawnika, ale odzyskali za tego prawnika. I teraz punkt siódmy.
Już ostatni. Zasądza od oskarżonego na rzecz Skarbu Państwa kwotę 100 zł tytułem opłaty. Zwalnia go od wydatków postępowania, którymi obciąża Skarb Państwa. Nie do końca wiem, jak to interpretować. Czy to jest tak, że zasądza kwotę 100, ale zwalnia go z tego, czy zasądza kwotę 100, a zwalnia go jeszcze z jakichś tam kosztów postępowania, ale tą stówę ma zapłacić. Do końca tego nie rozumiem, nie znam się na tych prawnych tutaj takich, nie wiem, sformułowaniach i jakby nie mam praktyki, jak to działa. No ale to już tam jest najmniejsze jakby, no stówka, nie? Ja to tak rozumiem, że chyba tą stówę ma zapłacić, a z reszty wydatków go po prostu zwalnia. No, czyli podatnicy za to zapłacą. No niestety. Czyli podsumowując, słuchajcie, gość na jeziorze w styczniu w okresie ochronnym szczupaka złowił 3 szczupaki i wsadził je do wiaderka. <laughs> No i został złapany. Poszedł na dołek na jedną dobę. Do tego ma zapłacić 980 zł kary grzywny. Wyrok zostaje podany na miesiąc do publicznej wiadomości na stronie sądu oraz okręgu w Toruniu. Musi zapłacić do okręgu nawiązkę w kwocie 675 zł 20 zł. Zabrano mu kartę wędkarską na okres jednego roku, przy czym odzyskać ją może dopiero wtedy, jak ponownie zda egzamin na tą kartę z wynikiem pozytywnym. Musi zapłacić do okręgu 1311 zł koszty pełnomocnika. No i tą stówę, ja to tak rozumiem, że jeszcze ma zapłacić tą stówę. Czy to mało, czy to dużo? No możemy dyskutować, bo pod ostatnim materiałem też była dosyć spora dyskusja, że ten dostał tyle, a ten tyle, ten mniej, ten więcej. Nieważne, tutaj też oczywiście możemy sobie to o tym podyskutować. Nie zmienia to faktu, że to wszystko jak weźmiemy do kupy, to te szczupaki były naprawdę drogie, bo jednak tam no, parę złotych trzeba zapłacić, jakiś dołek, zabrana karta i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że no nie opłacało się w każdym bądź razie gościowi te 3 szczupaki wkładać do tego nieszczęsnego wiaderka. Więc każdy następny, kto będzie chciał coś takiego zrobić, niech się dwa razy zastanowi, bo no jednak okazuje się, że można. No nie ma tutaj żadnej niskiej szkodliwości. Prawnik prawdopodobnie się przyłożył i spowodował to, że gość, no moim zdaniem, dosyć srogo jednak za to musiał zapłacić. Czy to jest dużo, czy to jest mało, to tak jak mówię, czekam na wasze komentarze. No i ogólnie dajcie znać, co o tym sądzicie. Pozdrawiam.